Zastanawiałam się, kiedy przyjdziesz, Jacku rozpruwaczu. Już nikt tak do mnie nie dzwoni. Dole za F, gdzie on jest? Mogę ci pokazać lepszy czas niż tamten skorupiasty stary niedźwiedź. Jesteś w ładowaniu tutaj. Jestem suchy, zimny, porywisty wiatr wiejący w południowej Francji poprzez masyw centralny. Zimny wiatr Francji. I ty, twoja reputacja poprzedza ciebie. Liberyjczyk, ale biały jak śnieg, naturalnie urodzony zabójca, parzysty jako dziecko. To było długi czas temu. Urodziłam się w Algierii sama, ty wiesz, jestem tylko w połowie francuską, tudzież. Mieliśmy własną wojnę bohaterów w 90., a więc widzisz. Odcięci z jednego ubrania, ty i ja. Nie znasz mnie, przegrałam moją całą rodzinę, wszystko. Ale zarżnęłam tych jebców. Moja rodzina to mordercy i wtedy zrealizowałam, że jestem zabójcą też, i to dobrym w tym. Zamordowałam wielu w Iraku, w Afganistanie. Znalazłam swoje połączenie, dumna jesteś z tego. Co stało się, stało się. Szczerze mówiąc, znajduję to troszkę nudne. Moi przeciwnicy upadają jako domino, jeden po drugim. Ani razu nie czułam się zagrożona. Dryfowałam, bez wyzwania, bez celu. W czasach, parzyście zazdrościłam mojej ofierze. Przynajmniej oni mieli powód, dla którego ginąć. I następnie poznałam go. Kogo? I wiedziałam, co byłam zaginiona. Jego ideały dały mojemu życiu znaczenie. Ideały, Jacku, jakie są twoje? Chronię słabych. Nieruchomy. Tak naiwny. I jeśli muszę zabić, aby ich chronić, następnie tak będzie. Wychodzi na to, że mamy mniej wspólnego ze sobą niż myślałam. Wezmę to jako komplement. Jeśli zabiłbyś za swoje ideały, to w takim razie z pewnością jesteś gotów za nie umrzeć.
Przyjdź, gościu.